Witam. No dzisiaj kolejny temat na temat języka polskiego. Konkretnie na temat rozmawiania z czatem. No i co o tym mówi wielki słownik języka polskiego? I w ogóle co jest w tym wielkim słowniku języka polskiego? No bo w sumie to może jest jeszcze bardziej ważne niż to czatowanie. Ale no po kolei. No temat wziąłem z tego, że no, ostatnio słucham dosyć często w ogóle tam no, tych czaty i czaty i ciągle wszędzie czaty. Zwłaszcza te GPT. Chyba od Geppetta nazwa pochodzi. No i tak słucham o jakimś rozmawianiu z czatem. I się zastanawiam, co to znaczy rozmawiać z czatem. Spytałem pewną studentkę filologii polskiej, czy można rozmawiać z czatem. Odpowiedziała, że no teraz chyba można. Podobno można. No pytam jej, co to znaczy, co oznacza to słowo czat. No odesłała mnie do wielkiego słownika języka polskiego. No to tak wchodzę, no, znaczy wchodzę, no. No widzę słowo czat i tu mi podają dwa znaczenia: rozmowa i miejsce. No to jest też takie trochę śmieszne, bo ktoś by mógł sobie pomyśleć, że to no, czat to jest synonim słowa rozmowa albo miejsce. Czy jestem na czacie, jestem na miejscu. No na przykład. Jadę w tamten czat. No tutaj trzeba niestety kliknąć i się tam jakieś tam pełniejsze wyjaśnienia pokazują. No ale dobra, no rozmowa i miejsce, no to jak można rozmawiać z rozmową albo rozmawiać z miejscem? No tak słabo to wygląda, no ale no w dzisiejszych czasach okazuje się, że można. No to jest oczywiście przykład owczarstwa. No owieczki po prostu znowu coś tam, gdzieś coś tam usłyszą, coś tam sobie dopowiedzą i wychodzą mi takie głupoty. No i potem rozmawiają z rozmową albo rozmawiają z miejscem. Nie rozumieją znaczeń słów a ich używają. No to też te mądre owieczki, co tam zachwycone tym językiem amerykańskim. No nie wiem, ja języka amerykańskiego nie znam, ale no coś tam wiem, no i <laughs> no, słowo tam pochodzi Od czata GPT. No ale no czat GPT to jest nazwa. A ta nazwa pochodzi od chatbota. I tu rzeczownikiem nie jest czat, tylko rzeczownikiem jest bot. Dlatego owieczki nie ogarniają. No ale owieczki tam tylko pierwsze słowo, ale tam już reszta nieważna. <laughs> I potem im wychodzi rozmawianie z czatem. Czyli rozmawianie z rozmową. Albo z miejscem, no nie wiem, <laughs> co tu w końcu jest. Co oni tutaj pod tym pojęciem rozumieją. No jeszcze się tak można zastanawiać, czy to ma związek z, bo jeszcze słowo jest czatować, w sensie takim warować, czyhać na kogoś. No i tak przy okazji też się zastanawiam, czy to warować, to pochodzi od warty, że na warcie warujemy. No ale jak od warty, to się powinno nazywać wartować, a nie warować. Więc nie wiem, może na warcie się nie waruje, tylko się wartuje. No takie niuanse mamy w tym naszym pięknym języku. Trzeba by cały czas w słowniku wszystko sprawdzać. No dobra, no to już tam owieczki sobie omówiliśmy. Teraz zobaczymy, omówimy sobie owieczki naukowe. Możemy rozwinąć na początek, co tam, jak już tu jesteśmy. O co chodzi z tą rozmową i z tym miejscem. Definicja, o, definicje tu są. No i tu już się nam zaczynają no, piękne rzeczy. Piękna polszczyzna nam tutaj się objawia. Rozmowa bezpośrednio za pośrednictwem internetu. Rozmowa bezpośrednio za pośrednictwem. No to trzeba być po prostu wybitnym językoznawcą, żeby coś takiego stworzyć. No i o co tutaj autorowi chodziło, że rozmowa bezpośrednio za pośrednictwem, polegająca na wymianie pisemnych komunikatów na specjalnej stronie internetowej lub za pomocą komunikatora. Także mamy bezpośrednio za pośrednictwem. Ja też to od dłuższego, od zawsze, od niepamiętnych czasów się zastanawiam, no co w ogóle to słowo bezpośrednio oznacza. No bo mamy takie sformułowania też tam w mądrych księgach zwanych tam kodeksami na przykład. I tam jest, że zabrania się wchodzenia bezpośrednio pod jadący pojazd.
No jak tutaj nawet chociażby do tego słownika się zajrzy, no to wynika, że słowo bezpośrednio oznacza no bez pośrednictwa, no tak jak sama nazwa wskazuje, no bez jakiegoś pośrednictwa. No chyba, że no, jak czytam to, no to chyba, że chodzi o pośrednictwo internetu. Może pośrednictwo internetu się nie liczy, tylko inne pośrednictwa się liczą. No ale w każdym razie to tak to definiują, no tak summa summarum, że bez pośrednictwa. No ale owieczki twierdzą, że to nie, że bez pośrednictwa, tylko w bliskiej odległości przed pojazdem. No to takiego wyjaśnienia tutaj nie znalazłem, że bezpośrednio znaczy w bliskiej odległości. No chyba, że tam autorzy tutaj wielcy tego wielkiego słownika no nie nadążają to już za tym polskim słownictwem i nie ujęli tego w tym wielkim słowniku. No tak samo jest, jak tam jeszcze jest? Jak tam owieczki jeszcze te kodeksowe mówią? No na przykład, że bezpośrednie zabrania się wyprzedzania bezpośrednio przed przejściem dla pieszych. No to znowu to, no, jakie to pośrednictwo może być przed przejściem dla pieszych? Więc no tu faktycznie może chodzi o odległość. No ale jak się pytam takiej owieczki, jednej z drugą, no to ona nie potrafi mi. Jak się pytam, ile to bezpośrednio wynosi w metrach, no to no nie odpowiada mi owieczka. Więc nie wiem, ile to jest bezpośrednio w metrach. O ile w ogóle, no to oznacza odległość. Dobra, a miejsce jeszcze sobie poszukamy. Tu oczywiście zniknęły nam. Tak działają te państwowe strony. Trzeba odświeżać. No miejsce to chodzi o definicję tego miejsca. To jest strona internetowa, która umożliwia prowadzenie czatów rozmów. No a tu zapomnieli już o tym komunikatorze, już tylko strona tutaj im zostaje. No zapomnieli, a może to tutaj nie obejmuje komunikatora. Dobra. No zobaczymy mądrych autorów tego rozmawiania bezpośrednio za pośrednictwem. Historię słownika może sobie tam darzy. A jeszcze podstawy naukowe sobie zobaczymy. Jakie są podstawy naukowe tego bezpośrednio za pośrednictwem internetu. Jakie są podstawy naukowe? Ogólny charakter słownika.
Wielki słownik miał być słownikiem dokumentacyjnym, opartym na autentycznej bazie materiałowej. Bazą źródłową słownika jest przede wszystkim narodowy, no tu narod, wszystko jest wielkie, narodowe, państwowe, narodowy korpus języka polskiego. Drugim pod względem ważności jest od momentu opublikowania w 2000 kolejny korpus. Korpus współczesnego języka polskiego. Czyli mamy narodowy korpus i współczesny korpus. Znaczy współczesnego języka. Trzecim jest polski internet. Polski internet. Jest coś takiego jak polski internet? W ograniczonym stopniu korzysta się również z innych zasobów leksykograficznych wytworzonych w i czymś tam pan. Możliwa jest własna ekscerpcja. Własna ekscerpcja tekstów jest też możliwa przez autorów haseł. W ogóle tu trzeba z wielkim słownikiem czytać te elokwentne teksty. Dobra, czytamy, jaki jeszcze charakter ma ten wielki słownik narodowy, państwowy. Słownikiem współczesnej polszczyzny będzie. W szerokim znaczeniu tego słowa. No ale to którego słowa, bo trzy słowa padły. Więc nie wiem, którego słowa. Może tu się domyślimy z kontekstu. Przyjęto zakres czasowy od 1945 roku, jednak ze względu na specyfikę źródeł gros materiału. Ze specyfikę źródeł gros materiału pochodzić będzie z ostatnich dziesięcioleci XX. No to chyba to szerokie znaczenie słowa współczesnej chyba chodzi, bo tu na temat dat się tutaj wypowiadają. Czyli wynika z tego, że słowo współczesne, no normalnie ja bym rozumiał słowo współczesne, że dotyczy no czasów no, aktualnych, ewentualnie tam niewiele odbiegających od aktualnej daty. No ale jak tu jest, jak się zaznaczy, że to szerokie znaczenie słowa współczesne, to wychodzi na to, że można pewnie i do starożytności dojść. Czyli szerokie znaczenie słowa współczesny oznacza, że może coś pochodzić ze starożytności, według tutaj naukowców tworzących tutaj słownik, wielki słownik języka polskiego narodowy.
Co to znaczy z ostatnich dziesięcioleci XX wieku się zastanawiam. No bo najpierw piszą, że od 45 roku, a potem, że gros materiału z ostatnich dziesięcioleci. No tak jakby to było coś innego. No wydaje mi się, że ostatnie dziesięciolecia, no to mniej więcej <laughs> od połowy się liczy. No bo pierwsze dziesięciolecia są do połowy, a ostatnie dziesięciolecia od połowy. No czyli tak mniej więcej też od tego 45 roku. No ale widocznie oni tu rozumieją coś, że to znaczy coś innego. No nie wiem co w takim razie. No to zbyt elokwentne to jest dla mnie. Tu trzeba być naukowcem narodowym z jakiegoś tam korpusu instytutu, żeby to rozumieć pewnie. I początku XXI wieku. No także rozumiem, że XXI wiek to też nie gdyby tego nie napisali, to bym nie wiedział, że od 1945 roku to również obejmuje XXI wiek. No musieli mi to napisać. Albo nie wiem, albo to według mnie od 45 roku, jeszcze jak jest współcześnie, to od 45 roku do dzisiaj. No a dzisiaj jest XXI wiek, więc XXI wiek też to powinno obejmować. No ale nie wiem, no tu z tego wynika, że słowo współczesne to nie oznacza, że to jest współczesne, tylko historyczne. I oni tu muszą dopisywać, że to też to obejmuje koniec XX wieku i początek XXI wieku. Oznacza to, że w słowniku notowane jest również słownictwo najnowsze. Jak donacjomat czy koronaparty. Nie wiem, co to znaczy. Donacjomat albo koronaparty. No możemy sobie wejść. Korona Party. Spotkanie towarzystwa organizowane w czasie epidemii choroby COVID-19. No wszędzie musi być o tym COVID-zie. No tu nie obeszłoby się bez COVID-a, którego uczestnicy narażają się na zakażenie koronawirusem. A jak będzie spotkanie, na którym się nie narażają, to to nie jest koronaparty. Zobaczymy ten nacjomat. Donacjomat. Samoobsługowe urządzenie służące do wpłacania różnego typu datków przy użyciu płatności elektronicznych. Ja tam datków nie płacę, więc nie wiedziałem, co to znaczy. No, pierwszy raz słyszę to słowo donacjomat. Może w kościołach jest. Do kościoła też dawno nie byłem.
No dobrze, dobra. Wytłumaczyli nam, co oznacza szerokie znaczenie współczesności. Wytłumaczyli nam, że współczesność szeroka to nie tylko, to obejmuje również współczesność normalną. Znaczy, nie wiem, no, że chyba zwykle, nie wiem, jak mam to rozumieć. Szeroka to chyba oznacza, że to nie jest coś współczesnego. Ale oni tu dopisali, że współczesność też obejmują. No bo najpierw napisali, że jakieś tam daty historyczne, a potem, że współczesne też słownictwo jest. Czyli, że normalnie słowo współczesne nie oznacza współczesne. W szerokim rozumieniu nie oznacza współczesne w normalnym rozumieniu. Ach, nie wiem, czy dalej to też czytać, bo już całkiem mi się pomiesza w głowie. No jeszcze kawałek mogę przeczytać. Słownikiem deskryptywnym. Także deskryptywnym jest też słownikiem. Nie tylko współczesnej polszczyzny, ale też deskryptywnym, a nie normatywnym. Jasne, wszystko jest jasne, nie? Autorzy nie eliminują z opisu relacji językowych uznawanych za niepoprawne. Nie, nie, relacje językowe. Kurde, same mądre słowa. Czy z jakichkolwiek powodów niegodne zanotowania w słowniku. Czyli notują relacje językowe niegodne zanotowania. Tak to rozumiem, nie wiem, czy dobrze. Ograniczają się do informowania o nieakceptowalności normatywnej zanotowanych faktów na podstawie Wielkiego Słownika Poprawnej Polszczyzny PWN i kwalifikowania stylistycznego jednostek substandardowych. Kurde, dobrze, że mi te wszystkie wyjaśnienia tutaj są, bo kurde, nie wiedziałbym tylu rzeczy. No ale tam nie poinformowali o nieakceptowalności normatywnej zanotowanych faktów relacji językowych, na przykład w przypadku tego Corona Party. Czyli rozumiem, że jest tutaj akceptowalność normatywna w przypadku Corona Party. Jest tutaj kwalifikowanie stylistyczne jednostek substandardowych tutaj akceptowalne. To dobrze, chociaż tyle. A jak już czytam, to przeczytam do końca. Słownikiem elektronicznym jest sensu stricto.
Znowu, co to znaczy sensu stricto? W sumie to ja cały czas myślałem, że się mówi sensu stricte. Już znowu w niewiedzy byłem. Przy okazji jeszcze wczoraj się dowiedziałem, że się mówi Gibraltar, a nie Gibraltar. To tak na marginesie. A dzisiaj się dowiedziałem, że sensu stricto się mówi, a nie sensu stricte. No ale no, czym się różni słownik elektroniczny od słownika elektronicznego sensu stricto? To znaczy, no wyjaśnią nam, na szczęście nam wyjaśnią, czy jaka jest różnica. Zaplanowanym od początku jako słownik elektroniczny, nie zaś przeniesieniem do elektronicznej postaci słownika drukowanego. No jest zaplanowany jako elektroniczny, to tym się sensu stricto różni od słownika elektronicznego. No ciekawe, czym <laughs> się różni od tego drukowanego. Jak oni go tam planowali, bo tak jak ja bym planował, to bym zaplanował sobie tak, że jak mam słownik drukowany, tak zwany, jak oni to określają, no to bym go po prostu przepisał. Ciekawe, jak oni go zaplanowali. Ciekawe, z czym się różni. No nie mam tutaj wielkiego słownika drukowanego. Tak wygląda tak no w zasadzie tak samo jak ten drukowany, bym powiedział. No, jest tak samo nadrukowane, tylko że no nie na papierze, tylko na ekranie. No ale no widocznie są jakieś różnice. W każdym razie różnice są w planowaniu. Dzięki temu można w nim zastosować taką strukturę hasła i taką postać jak prezentacji, która zrywa z ograniczeniami typowymi dla słowników papierowych. Jaką my tu mamy prezentację, która zrywa z ograniczeniami typowymi dla słowników, że muszę se klikać, żeby zobaczyć pełne znaczenie? To jest to ograniczenie ograniczeń? Na tym polega? Ponadto słownik może być na bieżąco aktualizowany i codziennie ubogacać. On się... Aha, nie, wzbogacać, przepraszam. O nowe hasła. No jakby tego nie zaplanowali, to kurde, byłby problem. Dobrze, że to zaplanowali, że mogą go wzbogacać. Kurde, nie zaplanowaliby i nie mogliby wzbogacać.
No i tu mamy ten korpus naukowy, korpus, zespół piszą. Czemu nie korpus autorski? Trzeba by sprawdzić, co znaczy słowo korpus. Redaktor naukowy, no to jest wielka nauka, to jest spisanie takich mądrości, takich bezpośrednictwa za pośrednictwem internetu, bezpośrednio za pośrednictwem internetu, przepraszam. No ile tutaj tych autorów naukowych. Komitet redakcyjny, komitet. Rada też jest, czy na komitecie się tutaj ostało? Opracowanie haseł. Cała wuchta naukowców. Autorzy opisu fleksyjnego. Aktualizacja informacji fleksyjnej. To jest opis fleksyjny i aktualizacja informacji fleksyjnej. Koncepcja klasyfikacji tematycznej słownictwa. Jedna osoba tylko, no jak to tak? Projekt systemu informatycznego. Wykonanie systemu informatycznego. To jest wielce tutaj skomplikowany system informatyczny. Jest tutaj kilku autorów było potrzebnych. Jeszcze wcześniej nad słownikiem. O Jezu, kto tu nie pracował? Informacja entymologiczna, chronologizacja, klasyfikacja, współczesna współpraca informatyczna. Jeszcze do tego potrzebna była. Co to znaczy współpraca informatyczna? Okresowo współpracowali. Czyli wcześniej współpracowali i potem jeszcze okresowo ktoś współpracował. Ciekawe, czy w szerokim znaczeniu tego słowa, czy w normalnym znaczeniu tego słowa. Także tutaj poziom naukowy trzymamy mocno. Tak jak wspominam, ten niedawny mój film na temat tej reformy języka polskiego, no to tam tą panią z tej Rady Języka Polskiego, no to ja tam w sumie rozumiałem, co ona gada. No ale tego tutaj to ja już nie rozumiem. To już jest za wielki poziom tych wielkich autorów tego wielkiego słownika dla mnie. Tu jest po prostu za mądre to wszystko dla mnie. Copyright jest. Instytut Języka Polskiego. Korpusy, instytuty PAN, czyli Państwowej Akademii Nauk.
Wielcy naukowcy z Akademii, z Państwowej Akademii Nauk tutaj prawa autorskiego sobie zastrzegają. Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Zresztą i ktoś tam, nie wiem kto tam jeszcze. Nad tym copyright się jeszcze zastanawiam, no bo oni tu jakieś prawa, no copyright to są prawa autorskie. No o jakie w słowniku może chodzić prawa autorskie? No bo słownik, no to jest, no oni sami to pisali, no ale to nie wiem, czy ja dobrze zrozumiałem, bo to wszystko za bardzo elokwentne dla mnie jest. No, że oni tu na faktach takich, no jak oni tu pisali? Nie pamiętam tych elokwentnych zwrotów. Jak korzystać, to już może źle korzystam, bo nie przeczytałem instrukcji, jak korzystać. Ogólny charakter, szczegółowych zasad też kurde nie czytałem. Na autentycznej bazie materiałowej. Czy oni się na bazie jakiejś opierali i oni co przywłaszczyli sobie tą bazę? Tą autentyczną bazę materiałową sobie przywłaszczyli, teraz sobie roszczą do niej prawo? No wiem, no język słownik to oznacza, że jest jakieś słowo, jest wytłumaczenie tego słowa. No a jakie tu prawa autorskie mogę tutaj ukraść? No słowo z języka polskiego mogę ukraść, jego znaczenie mogę ukraść? Nie wiem, o co tu chodzi. O jakie tu prawa autorskie chodzi, że sobie tu zastrzegają prawa autorskie. No jeszcze z tym bardziej, że to jeszcze na podstawie tam jakichś innych korpusów i bazy materiałowej i tam Bóg wie czego jeszcze. Czyli no, że nie wymyślili tego samego, tylko zerżnęli skądś. I sobie roszczą prawa do tego. No nie wiem, może chodzi o prawa do tych elokwencji różnych, że tam bezpośrednio za pośrednictwem. No jeżeli o to chodzi, no to ja tutaj ze swojej strony mogę zadeklarować, że no będę się z całych sił starał, żeby no niczego nie robić bezpośrednio za pośrednictwem. Także te prawa autorskie deklaruję się przestrzegać. No nie wiem jakie, no jeżeli tam słownikowych mam nie naruszać, czyli co, nie mam nie używać tych słów w tym znaczeniu, jaki tu podają, bo jak będę używał w tym znaczeniu, może dlatego owieczki, kurde, nie używają słowo czat w znaczeniu miejsce albo rozmowa, tylko w znaczeniu bot. Bo tak się domyślam, że o to im chodzi, tym owieczkom. Żeby nie naruszać tutaj praw autorskich, no bo w wielkim słowniku języka polskiego, narodowego napisali, że czat to jest <laughs> rozmowa i że tu nie naruszać praw autorskich do tego, no to znaczy, że nie wolno używać słowa czat w sensie rozmowa, bo się naruszy prawa autorskiego Instytutu Języka Polskiego PAN, Państwowej Akademii Nauk.
Cholera, no za mądre to wszystko jest dla mnie. Jak tu żyć?